28 lipca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. W wyniku intensywnych opadów deszczu, które przeszły przez region w niedzielę w nocy, służby miały pełne ręce roboty. Ostrzeżenie trzeciego stopnia wydane przez IMGW w niedzielę objęło m.in. powiat bełchatowski, piotrkowski i radomszczański. Prognozy się sprawdziły, strażacy zmagali się z usuwaniem skutków żywiołu.
Przyszły do nas ulewne deszcze, tak jak jesteśmy świadkami obecnie. W wyniku tych ulew odnotowaliśmy do godziny 10 42 zdarzenia. Z takich większych obiektów to były szkoły na Czaplinieckiej, na Przytorzu szkoła, trzynastka, sąd rejonowy w Bełchatowie. Poza tym mamy zalane tam posesje, głównie garaże w budynkach mieszkalnych, budynki gospodarcze, no i praktycznie zdarzenia na całym powiecie. No z reguły to były podtopienia miejsc gdzieś tam niżej położonych, jakieś tam szatnie w piwnicach. Było też chyba na Słowackiego, to tam po prostu niedrożność chyba odpływu rynny spowodowało napływ wody przez jakąś szczelinę w ścianie do środka. Tam na szczęście nie było dużego zalania, no ale, że tak powiem, przez te opady cały czas to zagrożenie występowało tam. No Rakówka, z tego co obecnie wiem, no to już jest przepełniona i z tego co wiem, tam już wylewa na korty tenisowe, gdzieś tam już jest ten stan dosyć wysoki i alarmujący. No, cały czas, że tak powiem, będziemy monitorować temat. No znaczy po ilości zdarzeń tak, bo nawet jeżeli były jakieś ulewy, to było tych zdarzeń trochę mniej. Obecnie mamy no już 42 zanotowane, nie wiem jak będzie dalej, jeżeli te opady się utrzymają, no to pewnie będzie jeszcze ta liczba rosła.
W związku z ostrzeżeniami pogodowymi w niedzielę wieczorem zwołano sztab kryzysowy. W odpowiedzi na wydane przez Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzeżenia trzeciego stopnia dotyczące intensywnych opadów deszczu, wicestarosta Jolanta Pawlikowska zwołała nadzwyczajne posiedzenie Powiatowego Sztabu Kryzysowego. W starostwie spotkali się przedstawiciele Wydziału Zarządzania Kryzysowego, Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, a także służb energetycznych i drogowych. Wszystkie jednostki zostały postawione w stan gotowości. Monitorujemy sytuację na bieżąco. Wszystkie służby są zmobilizowane, gotowe do natychmiastowej reakcji w przypadku pogorszenia się warunków, poinformowała Jolanta Pawlikowska.
Piątkowy wieczór na placu Narutowicza upłynął pod znakiem dobrej zabawy pod gołym niebem. Wszystko za sprawą miejskiej potańcówki, która przyciągnęła zarówno miłośników tańca, jak i tych, którzy po prostu chcieli poczuć klimat muzyki z dawnych lat. Z głośników rozbrzmiewały największe hity lat 80. i 90. Nie zabrakło też współczesnych przebojów, które porwały do tańca uczestników w każdym wieku. Przy rytmach italo disco bawili się nawet najmłodsi. Wielu mieszkańców przyszło po prostu posłuchać muzyki i chłonąć wyjątkową atmosferę tego wydarzenia. Humory dopisały, a dobre muzyczne rytmy grane przez DJ-a kolejny raz pokazały, że to idealny przepis na udany wieczór.
Funkcjonariusze Łódzkiej Krajowej Administracji Skarbowej, Wydziału Operacji Pościgowych Centralnego Biura Śledczego Policji wspólnie z policjantami z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi przy wsparciu Wydziału Bojowego CBŚP zatrzymali na terenie Łodzi 39-letniego mężczyznę. Miejsce pobytu poszukiwanego oraz jego tożsamość potwierdzili funkcjonariusze Łódzkiego Urzędu Celno-Skarbowego w Łodzi. Mężczyzna był poszukiwany na podstawie europejskiego nakazu aresztowania, czerwonej noty Interpolu oraz dwóch listów gończych wydanych przez Prokuraturę Krajową i Sąd Okręgowy w Łodzi. Zatrzymany ma do odbycia karę 4 lat i 8 miesięcy pozbawienia wolności za wprowadzenie do obrotu znacznych ilości narkotyków. Śledczy podejrzewają również, że zatrzymany był członkiem zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się przemytem i handlem środkami odurzającymi. Grupa rekrutowała się ze środowisk pseudokibiców różnych klubów piłkarskich z terenu całego kraju, a sam podejrzany był powiązany z pseudokibicami jednego z łódzkich klubów. Z ustaleń funkcjonariuszy wynika także, że oprócz działalności narkotykowej mógł on zajmować się również lichwą oraz wymuszeniem haraczy. Mężczyzna ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości od 2020 roku. Aby uniknąć zatrzymania, posługiwał się fałszywymi dokumentami oraz zmienił wygląd. Dzięki skoordynowanej pracy służb poszukiwany został doprowadzony przed odpowiednie organy.
W niedzielne popołudnie plac Narutowicza znów przyciągnął tłumy. Tym razem nie po taneczne emocje, a po zielone upominki za proekologiczne działanie. W niedzielne popołudnie plac Narutowicza ponownie tętnił życiem, tym razem za sprawą ekologicznej akcji pod hasłem Segregacja to dobra reakcja. Mieszkańcy tłumnie stawili się, by oddać zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, a w zamian odebrać pachnące zielone upominki.
Co oddaliście dzisiaj?
Telefony i żelazko.
To była duża mobilizacja w domu, żeby znaleźć sprzęt?
Tak, <laughs> tak.
I udało się.
Tak, udało się.
Już przed startem akcji uformowała się spora kolejka. Nie brakowało osób z torbami elektroodpadów. Od starych telefonów przez suszarki aż po niedziałające miksery. Za oddane elektrośmieci można było wybrać roślinę doniczkową. Dużym powodzeniem cieszyła się m.in. lawenda czy mięta truskawkowa. Organizatorzy nie kryli radości z tak licznego udziału mieszkańców.
Bardzo się cieszę, że możemy taką akcję przeprowadzić dla naszych mieszkańców. Mamy rośliny do rozdania, ale oczywiście coś musi być w zamian, czyli przyjmujemy elektrośmieci. No, takie elektrośmieci na pewno znajdują się w każdym domu, więc jeśli jeszcze kogoś tutaj nie ma, to serdecznie zapraszamy. No i też akcja ekologiczna, edukacja naszych najmłodszych bełchatowian. Mamy wspaniały teatrzyk, Teatr Kultureska, który uczy nasze dzieci, jak dbać o przyrodę. Elektrośmieci pojawiają się zawsze i bardzo chętnie uczestniczymy w akcjach i je organizujemy. W roku szkolnym często takie akcje prowadzone są w szkołach, więc placówki przyjmują elektrośmieci. Często można spotkać rodziców, którzy idą do szkoły i uczestniczą razem z dziećmi w takich akcjach. Myślę, że przede wszystkim edukacja mieszkańców, uświadamianie, że nie porzucamy niczego w lesie, nie wywozimy niczego za miasto, nie zostawiamy niczego przy okolicznych naszych osiedlowych śmietnikach, tylko bierzemy udział w akcjach i uczymy nasze dzieci, jak dbać o przyrodę.
Zachęcamy do segregacji śmieci, zbieramy zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, a w nagrodę mieszkaniec, który przyniesie zużyty sprzęt, otrzyma kwiatuszka.
Ekstra widać, że zainteresowanie jest bardzo duże. No, ten pojemnik stanął wyjątkowo teraz na placu Narutowicza, ale w Bełchatowie jest więcej miejsc, gdzie ludzie mogą się pozbyć takich zepsutych, zużytych sprzętów.
Tak, oczywiście praktycznie na każdym osiedlu na terenie miasta Bełchatowa są usytuowane zielone pojemniki na zużyty drobny sprzęt elektryczny i elektroniczny, po to, żeby mieszkańcom było wygodnie przekazać takie niepotrzebne, że tak powiem, odpady.
A już 10 sierpnia kolejna odsłona tej akcji, która znów zagości na placu Narutowicza. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.